No i kolejna przełomowa elektrownia wiatrowa, bo miliony obejrzeń, ludzie się podniecają. Spróbujmy rozebrać ją od strony fizyki. Postaram się nie krzyczeć w trakcie, ale żądam za to orderu, naprawdę. To jest elektrownia pozioma, ale pionowa. To jest elektrownia, która wykorzystuje taki podstawowy przekręt z początku lat dziewięćdziesiątych, czyli to się nazywało strumienica wydechu. A tutaj jest w ten sposób, że powietrze przelatujące na wydechu tej pseudoturbiny, dobra, miałem, nie, miałem być otwarty, tej turbiny dość, bo wiatrowej to ciężko powiedzieć, ulega najpierw sprężeniu, wchodząc między ścianki tego wydechu, po czym rozprężeniu i to mniej więcej działa tak jak e, końcówka założona na wydech samochodu. Czyli powoduje lokalne podciśnienie. Lokalne podciśnienie, czyli ktoś tutaj sprytnie wymyślił, że przecież turbina działa na różnicy ciśnień pomiędzy wejściem a wyjściem, no i nie umiał lepiej, więc y, zrobił w ten sposób. Ja myślę, że to nawet nie to, że nie umiał lepiej, że elektrownie tego typu są w ogóle y, albo dla idiotów, albo dla oszustów. I według mnie tutaj y, ci, którzy to w tej chwili popularyzują, no to są oczywiście nieświadomi idioci, a, którzy naprawdę powinni zostać cofnięci do szóstej klasy szkoły podstawowej, ale to zaraz będziemy liczyć. Natomiast ci, którzy to wypuścili, to jest po prostu już banda oszustów i nie... Naprawdę podajcie mnie do sądu. To jest banda oszustów. Ta turbina działa w ten sposób, że ma ograniczoną możliwość poboru powietrza, czyli, czyli te ciśnienie dodatnie, nadciśnienie przed śmigłami jest dużo mniejsze, dlatego że śmigła są ustawione równolegle do wiatru. A powietrze zanim na nie wpadnie, to oczywiście ulega zawirowaniu na powierzchni dachu, na kącie budynku. Ta elektrownia, wszystko się we mnie burzy, kiedy muszę powiedzieć elektrownia. Ta turbina, ta...
To paskudztwo pobiera wiatr za pomocą podciśnienia, które wytwarza się na wylocie. Po prostu na wylocie jest taki olbrzymi but założony, który powietrze opływając próbuje pobrać powietrze z, e, za turbiny. Ja już nie mówię, jak bardzo takie paskudztwo będzie się sprawdzało na wietrze sto kilometrów na godzinę, gdzie no, stoi to jest olbrzymie. Ta powierzchnia w żaden sposób nie składa się do wiatru, nie można tego zahamować. To jest po prostu kolejny komin na budynku. Natomiast te ilości energii, które podają oszuści, promując to oszustwo, to są po prostu z kosmosu. Dlatego, że jeżeli policzysz, tak, jak oni mówią, że pięć kilowatów są w stanie zapewnić, jak jeszcze będzie bardzo dobrze, to z tej turbiny, proszę pana, będzie pięć kilowatów. Czyli jedna druga M V kwadrat przez dwa, ale razy sprawność turbiny, czyli razy zero przecinek czterdzieści trzy. I co ty na to? No przecież to ręce i nogi się uginają. I połowa internetu się nad tym trzęsie i potem, wiesz, ja się nie dziwię, że ludzie do wszystkiego podchodzą jak do ściemy. A z drugiej strony nie mam pomysłu, co można zrobić z takimi rzeczami, bo próby cenzurowania internetu, takie jak były przed chwilą, jeszcze pół roku temu, a, dlatego, że ktoś grozi mojemu życiu, jak mówi, że się nie zaszczepił, a, no też okazały się bezsensowne, więc czy to na pewno musi być tak, że część z nas y, musi się wybuchnąć za pomocą oparów benzyny, żeby zrozumieć, że to nie jest y, gaz L P G, że część z nas musi władować grube tysiące w idiotyzmy, żeby zrozumieć, że to nie jest elektrownia wiatrowa. Powiem to, no słuchaj.
Takie zwykłe pionowe elektrownie wiatrowe są taką samą ściemą jak ta ściema tutaj. Tylko że są ściemą trochę starszą. Darius, wynalazca tej mniej niesprawnej turbiny wiatrowej, nigdy takiej turbiny nie zbudował, dlatego że on był inżynierem i wiedział, że to nie ma prawa dobrze działać. Po prostu. Opatentował ją po to, żeby pokazać, że można rzeczy robić w różny sposób. Gdybyś wylądował na bezludnej wyspie i wypadł za tobą chiński kontener z prądnicami i e, kilka beczek po ropie, no to pewnie, że tak, że jedynym twoim wyjściem byłoby zbudowanie pionowej elektrowni e, typu Savonius. Do pierwszego dużego wiatru by przetrwała. I tego typu zabawki temu służą, żebyś mógł się pobawić. Ja też pierwszą elektrownię zbudowałem w ten sposób. Natomiast zabija mnie, że mnóstwo naszych podatków wydajemy na to, żeby spędzać kilkanaście lat y, życia w szkole i wychodzimy z tej szkoły nie potrafiąc policzyć takich podstawowych rzeczy, żeby po prostu nie dać się świniom oszukać. No. I mówię to nie tylko o pionowych elektrowniach, dlatego że ciągle jest pełno ludzi, którzy chcą wierzyć w to, że z elektrowni o średnicy półtorej metra będą mieli trzy kilowatogodziny energii. No, po prostu ręce i nogi się uginają. Może to tak musi być. A może jakiś masz pomysł, co można by było z tym zrobić? To mi napisz, to będę miał lepszy dzień. Na razie.
Jeszcze coś?
Tak.